Czytanie z księgi proroka Izajasza. O jak są pełne wdzięku na górach nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu: Twój Bóg zaczął królować. Głos, twoi strażnicy podnoszą głos, razem wznoszą okrzyki radosne, bo oglądają na własne oczy powrót Pana na Syjon. Zabrzmijcie radosnym śpiewaniem wszystkie ruiny Jeruzalem, bo Pan pocieszył swój lud, odkupił Jeruzalem. Pan obnażył już swe ramię święte na oczach wszystkich narodów i wszystkie krańce ziemi zobaczą zbawienie naszego Boga. Oto Słowo Boże.
Światło zabłyśnie, bo Pan się narodził. Światło zabłyśnie, bo Pan się narodził. Pan króluje, wesel się ziemią, radujcie się liczne wyspy. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa i wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Światło zabłyśnie, bo Pan się narodził. Światło wschodzi dla sprawiedliwego i radość dla ludzi prawego serca. Radujcie się w Panu sprawiedliwi i sławcie Jego święte imię. Światło zabłyśnie, bo Pan się narodził.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy, przez Niego też stworzył wszechświat. Ten Syn, który jest odblaskiem Jego chwały i odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi, a dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. On o tyle stał się wyższym od aniołów, o ile odziedziczył wyższe od nich imię, do którego bowiem z aniołów powiedział kiedykolwiek: Ty jesteś moim synem, jam cię dzisiaj zrodził. I znowu: Ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Skoro zaś wprowadzi pierworodnego na świat, powie: Niech mu oddają pokłon wszyscy aniołowie Boży. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie, Chryste. Słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Tak patrzę troszeczkę na was i rozpoznaję pośród was przynajmniej niektóre twarze tych osób, które były wczoraj wieczorem na pasterce, na mszy świętej. Tak miałem raczej skupiać się na tym słowie, które byłoby bardzo zbliżone do wczorajszego. Ale gdy zobaczyłem was, pomyślałem, to pójdźmy dalej. I tak w skrócie dla tych, którzy chcą złapać wątek, to wczoraj skupialiśmy się na tym wydarzeniu, na tym, aby dziecię Jezus przyjąć, aby to było nasze Boże Narodzenie, albo dokładniej narodzenie Pana Jezusa, Pana Boga w nas.
Stawiałem wręcz takie pytanie, czy dziś jest Twoje Boże Narodzenie? To pytanie jest ciągle aktualne. Ono może dokonało się wczoraj w czasie wigilijnego spotkania, łamania opłatkiem, może w czasie pasterki, a może w czasie przedświątecznej spowiedzi. Bóg narodził się w nas. I to pragnienie, aby żyć, być z Nim. I dla uzmysłowienia, jak to może wyglądać, jak to musi wyglądać, jeśli pragniemy, aby Bóg był w nas, to przytoczyłem pewne spotkanie święta Teresa od Jezusa, od Dzieciątka Jezus potem tak nazywana. Już będziemy za chwileczkę wiedzieć dlaczego. Weszła kiedyś na pierwsze piętro swojego klasztoru i o dziwo zobaczyła w klasztorze dzieciątko malutkie, promieniejące jakąś szczególną niebiańską jasnością. Nie wiedziała, kto to jest, <clears throat> ale nawet nim zdążyła zadać pytanie, to usłyszała pytanie od dzieciątka. Kto ty jesteś? Odpowiedziała, jestem Teresa od Jezusa, a ty? A ja jestem Jezus od Tereski, odpowiedziało dzieciątko Jezus. I właśnie doszliśmy wczoraj do tego momentu, że dzisiaj w Boże Narodzenie Dziecię Jezus pyta każdego z nas, kto ty jesteś? Ja pragnę odpowiedzieć z całego serca, że aby to było moje Boże Narodzenie, to trzeba odpowiedzieć, to ja, Leszek od Jezusa, Mirek, Agnieszka, Monika, Jan od Jezusa. Jeśli będziemy przeżywali pięknie to Boże Narodzenie, przeżywali spotkanie eucharystyczne, to usłyszymy na pewno, gdy wpatrujemy się w ołtarz, wsłuchujemy w Słowo, przyjmujemy Komunię Świętą i przyjmujemy Jezusa całym sercem, to na pewno słyszymy odpowiedź Jezusa. A to jestem ja, ten Jezus, od Ciebie, dla Ciebie. I tak nam trzeba żyć, aby to i przeżywać to Boże Narodzenie, aby nie było tylko zatrzymaniem się przy zewnętrznym pięknej dekoracji, przy pogłaskaniu się po brzuszku najedzonym i pełnym i powiedzieć, o, ale pyszne wszystko było. Dziś nawet nie można zatrzymać się na tym, że ja oglądnę albo przyjdę do kościoła, to za mało. Dziś trzeba, aby doszło do dialogu między mną i Panem Bogiem. Właśnie w te święta. Dlaczego? Dlatego, że trzeba nam nieustannej przemiany. Ale ta przemiana pierwsza, ten wybór Jezusa warunkuje kolejne zadania. Przypomnijmy sobie to piękne, bardzo ważne powiedzenie ukute jeszcze w średniowieczu. Raz wybrawszy, codziennie wybierać muszę.
Pan Bóg będzie niejako codziennie sprawdzał tę naszą wierność Słowu. W dzisiejszej Ewangelii świętego Jana, w przepięknym tak zwanym prologu, rozpoczęciu Ewangelii, jest takie zdanie, które nurtuje mnie, bo odnosi się ono nie tylko do przeszłości. Otóż przyszło do swoich, przyszło do swojej własności. To Słowo, Jezus Chrystus, Słowo przyszło do swojej własności, a swoi Go nie przyjęli. Obawiam się, że my tak prawie codziennie jesteśmy tymi, którzy mają dokonać wyboru. Raz wybrawszy, codziennie dokonywać tego wyboru muszę. Wyboru, który ma polegać na przyjmowaniu Słowa. Po raz kolejny upominam się o to, bo dziś w tym zwariowanym świecie, gdzie jeszcze wczoraj krzyczano, chodźcie z nami na ulicę, by w przeddzień albo by w sam dzień pasterski krzyczeć, tylko nie idźcie do kościoła, nie idźcie na pasterkę, nie idźcie na święta, bo wszystko będzie stracone. Dziś w tym zwariowanym świecie, o którym też wspominałem wczoraj, którym nie chcą Jezusa, którym nie chcą przyjmować Go ani do praw państwa, ani często do naszych szkół, do urzędów, przynajmniej tak zewnętrznie, gdzie często nie chcą przyjmować Go do rodzin i do serc. W tym naszym świecie ci, którzy je przyjmują, którzy przyjmują Słowo, mają stać się Jemu wierni. A skąd brać siły, czerpać? Oczywiście dwa filary naszej wiary. Eucharystia, sakrament pokuty, które bazują na Słowie. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. To Słowo wymaga od nas reakcji. I my za 2-3 dni będziemy powoli wracać do normalności. No, dzieci akurat mają wydłużone ferie, ale dorośli będą wracać do swojej pracy przecież. I będzie to powiedzenie Pana Jezusa, które w dzisiejszej takiej troszkę zmłodzieżowanej formie powiedziałbym, że Jezus powie jedno krótkie: sprawdzam. Sprawdzam, na ile mnie przyjąłeś w Bożym Narodzeniu. Sprawdzam, na ile jesteś mój. Na ile to słowo, że jesteś od Jezusa, jest prawdą. Sprawdzam.
Kiedyś, już przed laty, naprawdę wielu, ponad 20, przeczytałem piękne opowiadanie, takie z wigilijnego wieczoru. Ono chodzi mi po głowie i pokazuje mi, jak przyjęcie Bożego Syna, Bożego Zbawcy do swego życia ma zmieniać moją codzienność. Oto w jednym z miast, większych miast, dużych miast, zbliżała się pora Wigilii, wieczerzy wigilijnej. I oto jeszcze ci spóźnieni, goniący z siatkami, często obładowani, jeszcze z ostatnich zakupów wsiadają do tramwaju. Tramwaj zatłoczony, prawie nikt już się zmieścić nie może, a oto na tym tramwaju, na krótko przed pierwszą gwiazdą, staje również kobieta, młodziutka kobieta z dziecięciem. Popatrzyli na nią troszkę mniej życzliwie niż pewnie zwykle by to uczynili, bo już jest ciasno, bo żeby ona weszła, ktoś musi się przesunąć, przepchnąć wręcz jeden drugiego, by ona spokojnie mogła stanąć w tym tramwaju wiozących wszystkich do oczekiwanej Wigilii i wieczerzy wigilijnej. Widać więc, gdy weszła do środka, do tramwaju, jakieś takie pomrukiwania można było zauważyć, czujny obserwator zauważyłby niechętne spojrzenie. Ktoś nawet mruknął pod nosem: o Boże, z takim małym dzieciątkiem teraz, między tylu ludzi. Ktoś inny dopowiedział, no też zamiast w domu siedzieć, to z tym dzieciątkiem się włóczy. Tak było słychać, jak jeden przy drugim z niechęcią patrzył, oceniał, a nawet mówił. I oto gdzieś z końca tramwaju przebił się nagle niepewny głos. Lulajże Jezuniu. Tramwaj jakby zamarł na chwilę, osoby w nim przebywające dołączyły powoli do śpiewu. Moja perełko, lulajże zemdlone me pieścidełko. A po tych kilku wersetach już cały tramwaj śpiewał zupełnie inaczej, patrząc na młodą dziewczynę z dzieckiem na ręku. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj. Tak nam trzeba zmieniać nasze życie. Tak trzeba, aby Boże Narodzenie przemieniało naszą codzienność. Ono ma przemienić nasze spojrzenie na drugiego człowieka, naszą ocenę drugiego człowieka, nasze myśli o drugim człowieku. Ma przemieniać nasze słowa o rzeczywistości, ma przemieniać mnie i ciebie na to, abyśmy byli prawdziwie tymi od Jezusa. Tym Leszkiem, tym Mirkiem, tym Agnieszką, Dominiką, tym Janem, tym Moniką od Jezusa. I aby każdy z nas mógł też nieustannie usłyszeć, wsłuchiwać się i usłyszeć te słowa: a ja jestem Jezus, ten Jezus od Ciebie, ten Jezus dla Ciebie. Na zakończenie chciałbym Wam jeszcze zadedykować, zaśpiewać kolędę, a właściwie pastorałkę. Jest ona dla mnie taką radością i wybrzmiewa w nim właśnie to echo przyjęcia Bożego Syna. To pastorałka, która uczy nas patrzeć na tego malucha, na każdego małego człowieka, na każdego człowieka, jak na Jezusa. To pastorałka, która też jest pięknie zadedykowana. Pastorałka od serca do ucha. Niech serce przejęte, przyjęte, w którym przyjęty jest Jezus, doprowadzi też do rozpromienienia naszej twarzy, do przemiany naszego życia. Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem nie ma śniegu i plucha, i plucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryja, Matkę Jego, z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.
Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryja z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagrajmy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcijmy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie. W moim sercu, w twoim sercu, to wiedzcie. Niech Pan narodzi się, rodzi się w tym naszym sercu, w twoim sercu, w moim sercu. I niech świat się o tym dowie, bo nie można nam żyć inaczej, jak tylko z Jezusem i dla Jezusa. Amen.